Kontaktujemy to rewolucyjny sposób na tanie, a nawet bezpłatne połączenia krajowe i zagraniczne. Połączenia na komórki lub pomiędzy komórkami, szczególnie zagranicznymi, mogą być bardzo drogie. Jednak z reguły większość operatorów oferuje tanie lub nawet bezpłatne połączenia na telefony stacjonarne. Zamiast więc dzwonić bezpośrednio do siebie, strony kontaktują się ze sobą, dzwoniąc pod nasz numer stacjonarny, a my spinamy oba połączenia. Wystarczy, że zadzwonisz pod numer dostępowy. Po usłyszeniu komunikatu wybierzesz dwa na klawiaturze telefonu, by uzyskać PIN. Przekazujesz swojemu rozmówcy PIN, numer dostępowy i termin rozmowy. O ustalonej godzinie wdzwaniacie się pod numer dostępowy, wprowadzacie swój wspólny PIN i rozpoczynacie rozmowę. Sposób ten możesz wykorzystać do kontaktowania się pomiędzy polskimi numerami telefonów, jak i zagranicznymi. Posiadamy lokalne numery dostępowe w wielu krajach. Jeżeli twój rozmówca mieszka poza Polską, to wówczas dzwoni na swój lokalny numer dostępowy. W rozmowie może uczestniczyć dowolna ilość rozmówców. Wystarczy, że zadzwonią na swoje lokalne numery dostępowe i wprowadzą PIN, który im podałeś. Wykorzystując swoje bezpłatne minuty na telefony stacjonarne, rozmówcy mogą prowadzić bezpłatne połączenia. Kontaktujemy kropka p l. Czy już kontaktujesz?